Mówi się, że w Tajlandii jest bardzo tanio. Jesteśmy teraz w jednym z najpopularniejszych sklepów, czyli Lotus. Idziemy sprawdzić, ile co kosztuje. Zaczynamy od kawy, 6 zł za espresso. Mój ulubiony chlebek 9 zł. Ziemnioki około 7 zł za kilo. Filet z kurczaka około 12 zł za kilo. Pierś z kurczaka około 8 zł za kilo. Musztarda 9 zł. Ketchup Heinza 3 zł za sztukę i w ogóle jest promka kup jeden, jeden za darmo. Olej 6 zł za buteleczkę, tylko natomiast nie wiem, który jest poprawny, bo tych olejów tu jest sporo, tak więc <laughs> musicie sobie sami ustalić, co ile kosztuje, jaki olej jest jaki. Chociaż widzę, że one podobne ceny mają. Ryż 5 kg 12 zł, tutaj jakiś 15 zł, no i tych ryżów jest tu naprawdę bardzo dużo z różnymi cenami. Nawet ten 5 kg za niecałe 9 zł. Lejsy 100 gramów, solone 5 zł. Jedna 1,5 litrowa Pepsi niecałe 4 zł. Coca-Cola 1,5 litra 3,50. Jakieś dziwne kabanosy 30 zł. Chorizo 110 gramów 20 zł. Ser edamski 150 gram 16 zł. Mozzarella 166 gram 17 zł. Kurczak grillowany 14 zł, chyba 1 kilo, nie ma podanego. Żółty arbuz 7 zł za 1,5 kilo. Normalny arbuz 10 zł za 2,2 kilo.